Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jakie kwiaty w tym roku będę sadził. Tutaj mamy goździk brodatni, niski, pełny. Tutaj mamy letni, czerwony kwiat. Polecam je wszystkie, bo są bardzo ładne. Kolejny mamy groszek pachnący, ładny, bardzo polecam. Kolejny mamy naparstnica purpurowa, bardzo fajna. I tutaj mamy odmianę tą, co przed chwilą zasadziłem, to pokażę Wam. Polecam ją sadzić, bo wygląda ładnie. I tutaj dzisiaj ją zasadziłem, patrzcie, jaka ładna jest. Polecam wszystkie. Wygląda bardzo ładnie. I tutaj jeszcze mamy tulipany i żonkile, które będziemy też wsadzić i Wam pokażę w następnym odcinku, że będą posadzone.